Cześć, witajcie, z tej strony Krzysiek. Jak widzicie, nowy film na kanale, być może zapowiadający jakąś dłuższą serię. Nazwałem go Audiolog, no chyba z oczywistych względów. E, takie moje przemyślenia, moje opinie na dany temat, niekoniecznie też związane powiedzmy z jakimiś e, urządzeniami mobilnymi, ale można powiedzieć, że na temat ogólny, e, prowadzone właśnie w samochodzie. Ja często jeżdżę samochodem, więc tutaj też pomyślałem, że może jakieś takie e, filmy mm, wprowadzę. I o czym dzisiaj chciałbym powiedzieć? E, przede wszystkim e, skupię się dzisiaj na baterii, na działaniu Samsunga Galaxy Note trzy e, po aktualizacji. Aktualizacji, która pojawiła się już jakiś czas temu, już nie wiem dokładnie, ale na pewno jest to kilka tygodni. I muszę wam powiedzieć, że no, złe rzeczy dzieją się z, z Note'em po tej aktualizacji. To nie jest ta aktualizacja, która em, wprowadziła KitKata, to jest taka mniejsza aktualizacja, która właśnie wprowadziła jakieś tam mniejsze poprawki. Jak się okazało jednak e, z poprawkami to ma naprawdę mało wspólnego. E, I pierwsze, co zauważyłem, to przede wszystkim e, krótsze działanie Note'a na baterii. No, mówię wam, że e, tutaj jest naprawdę duży problem, bo Note nie tylko krócej trzyma na baterii, krócej działa na baterii, ale też bardzo, bardzo mocno się grzeje podczas pracy. I to nawet w takich dziwnych sytuacjach, jak na przykład dostanę powiedzmy powiadomienie na Twitterze, dostanę jakiegoś maila, przeczytam go i wsadzę telefon powiedzmy do kieszeni, to wtedy naprawdę czuć, czuć w okolicach aparatu, czuć w okolicach ekranu, że, że kurczę, no grzeje się, grzeje się i ta temperatura jest wyższa niż, niż powinna być. Także tutaj e, nie wiem, czym to jest spowodowane. Mm, sprawdzając tutaj statystyki baterii, no jest, jest na pierwszym miejscu e, system Android, jądro i tak dalej, więc tutaj, tutaj naprawdę coś złego się dzieje. Mm, drugą rzeczą, e, która, która mnie bardzo denerwuje, która po prostu no, e, bardzo irytuje, to niedziałające różne funkcje w tym telefonie po tej aktualizacji. Nie wiem, tak jakby się wyłączyły, nie wiem, czy to e, naprawdę od czego to, to jest zależne. Mm, ale na pierwszy strzał idzie przede wszystkim funkcja Direct Call. E, jak dobrze pamiętacie, jest to funkcja, którą, która jest e, aktywna wtedy, e, jak dajmy na to, otrzymamy es em es a i chcemy bezpośrednio do tej osoby zadzwonić, no to po prostu wystarczy zrobić ruch telefonem w kierunku ucha, no i wtedy automatycznie powinien wybrać się ten numer. U mnie tak niestety się nie dzieje. Mam tutaj gdzieś zamieszczę pewnie w tle jakiś filmik, jak to wygląda. Przede wszystkim Działa to tak, że po od razu po, po naciśnięciu zielonej słuchawki ekran przygasa. No i to jest bardzo, bardzo, bardzo uciążliwe, bo wtedy nie widzimy, czy też rzeczywiście się ten numer wybrał. E, nie możemy, że tak powiem, przycisnąć nic innego, wybrać klawiatury, zawiesić połączenia. E, no i to, to, to bardzo, bardzo denerwuje. Nawet podczas właśnie mm, jak kończymy połączenie, to też, też jest problem, ze względu na to, że ten ekran się też nie podświetla, więc nie możemy zakończyć tego połączenia. No i też musimy najpierw na przykład przycisnąć jakiś przycisk, dajmy na to home, żeby nam się ekran podświetlił, no i wtedy, wtedy możemy jakąś tam akcję wykonać. Także to naprawdę, chyba to mnie najbardziej denerwuje, nawet bardziej niż, niż ta bateria nieszczęsna. Kolejną rzeczą, która została popsuta przez aktualizację, to łączność z Wi-Fi. E, tutaj dzieją się też dziwne rzeczy. E, mianowicie, żeby połączyć się z siecią Wi-Fi, trzeba wejść w ogóle w ustawienia tej sieci. Już nie możemy tego zrobić w bardzo prosty sposób, czyli rozwijając belkę z powiadomieniami, no i przyciskając odpowiedni właśnie przycisk od Wi-Fi. E, tutaj nawet jeżeli mamy właśnie e, tą e, sieć jakąś domową nawet, czy, czy jakąś inną zapisaną, to też to automatycznie się nie łączy. E, ale problem też jest czasami z uzyskiwaniem adresu I P. Tutaj też telefon ma problemy, żeby się połączyć właśnie z Wi-Fi, żeby uzyskać poprawny adres I P. No i to też jak najbardziej wkurza po prostu, bo, bo zamiast szybko się połączyć, no musimy kombinować, musimy wchodzić w ustawienia, no i bawić się trochę dłużej niż, niż normalnie to powinno działać. Że te trzy rzeczy chyba najbardziej mnie denerwują po tej aktualizacji. Mam nadzieję, że, że przyszła aktualizacja to zmieni i to dosyć szybko, bo naprawdę, naprawdę jest co zmieniać. Do samego działania systemu ja nie mam jak najbardziej żadnych tutaj zastrzeżeń. Działa szybko, tak jak na właśnie KitKata przystało. Tutaj się nic raczej w, w tej kwestii nie zmieniło. Dajcie znać, czy u Was są takie problemy, bo to mnie chyba najbardziej interesuje, bo na pewno zdaję sobie sprawę z tego, że nie jest to problem tylko mojego egzemplarza. Ja postaram się w jakiejś wolnej chwili przywrócić ustawienia fabryczne, zobaczymy, czy coś to da. Mam nadzieję, że to coś, to coś da. No fakt faktem, mam trochę aplikacji poinstalowanych, mam tutaj spersonalizowany ten telefon, no ale jak mus to mus, trzeba, trzeba wszystkich, wszystkiego spróbować. No i pewnie, jeżeli to nie pomoże, będę próbował też z aktualizacją, znaczy z zinstalowaniem całego oprogramowania od nowa. Tutaj też mam nadzieję, że, że to, to pomoże. E, Także dajcie znać, czy u Was coś takiego jest. Widzę, że się słońce e, wtargnęło tutaj do filmiku.
Więc e, kończymy powoli, kończymy. E, nie wiem też, czy jak często będą się pojawiać. Na pewno to nie będzie cykliczne, cykliczne pojawianie się tego, e, tego filmu z serii tych e, audiologów. E, jak mi coś przyjdzie na myśl, jak będę miał, że tak powiem, chęć do nagrywania, to, to na pewno to zrobię. E, także jedyne, co musicie robić, no to subskrybować kanał na YouTubie. E, jak wiecie, no blog jest priorytetem, ale ten kanał też jakiś tam, e, w jakimś tam mniejszym stopniu jest rozwijany. Także tyle na teraz. Dzięki za te, powiedzmy, sześć siedem minut uwagi. No i zapraszam do kolejnych filmów, zapraszam do innych materiałów, bo też trochę ostatnio się ich pojawiło na e, kanale. Także cześć, dzięki, na razie.